Witam! Dawno się do Was nie odzywałam. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, więc postanowiłam się wybrać na spacerek. Zrobiłam już wszystko, co miałam do zrobienia w domu i teraz właśnie wyszłam na zewnątrz. Jest taka pogoda iście kwietniowa. Pokażę Wam jeszcze szpital, bo teraz jest go lepiej widać niż było kiedyś, jak szłam, chyba wieczorem go nagrywałam, że tak się prezentuje. I właśnie zmierzam na molo. Molo to jest jedno z popularniejszych miejsc tutaj. Niektórzy uważają je za początek tego miasta. Natomiast wszystko poniżej znajduje się na takim półwyspie. No i powierzchnia jest dosyć rozwleczona. A u nas ocieplenie zaczęło się gdzieś tak od piątku. To jest może drugi raz dopiero, kiedy mamy taką pogodę. To nie jest tak, że ciepłe dni się nie zdarzają w Norwegii, tylko są stosunkowo rzadko, więc bardziej się po prostu za nimi tęskni. Ale naprawdę w ten weekend jest przepięknie. W piątek już byłam na molo. Żałowałam, że wam czegoś nie nagrałam, bo było takie fajne północne słońce. Jak ktoś tu był, to wie, o czym mówię. Chodzi mi o takie żółte, takie rozjarzone słońce. Może dzisiaj na nie również trafimy. Ale jakoś tak zapomniałam aparatu i nie nagrałam nic. A dzisiaj pójdę w te same miejsca, może uda się coś nagrać. Zobaczymy. W piątek nawet nie było zbyt wiele osób, ale dzisiaj niedziela, to często w Norwegii mają odwiedziny w domach. W Polsce może to nie jest tak popularne. Natomiast tutaj niedziele są specyficzne i właśnie bardzo często wieczorem wpada rodzina, przyjaciele, więc może być przestrzeń na molo. A tak to, tak jak mówię, to jest jedno z popularniejszych miejsc, oblegane, wszyscy tam spacerują. Jest to również miejsce cumowania łodzi, motorówek. Tam sobie Norwedzy trzymają. Także przejdę się i zobaczymy. A ogólnie weekend minął mi całkiem fajnie. W piątek byłam na spacerku, zrobiłam trening. W sobotę odwiedziny u siostry. Dzisiaj sprzątałam, naszło mnie na blimy i robiłam blimy. W sumie to miałam to również nagrać, bo korzystałam z przepisu D G Darka od Karoliny ze stylizacji wyszły przepyszne. Tylko troszeczkę zmodyfikowałam przepis pod siebie, bo tam była cebula. Ja nie lubię cebuli w blimach i w ogóle rzadko kiedy jej używam. Podobnie z czosnkiem. Z czosnkiem to jeszcze gorzej, bo nienawidzę czosnku w żadnej postaci. Także nie dodawałam czosnku, cebuli i czegoś tam jeszcze. A i zrobiłam sobie taki własnej produkcji sosik. <laughs> Jogurt grecki, dwa ogórki kiszone, natka pietruszki, odrobina musztardy, sól, pieprz. O, i takim sosem sobie właśnie polałam blimy. Z czterech ziemniaków takich małych wyszło mi chyba z pięć sztuk, także nie przejadłam się. A teraz idę spalić. <laughs> No i tak jak zawsze przy niedzieli sprzątanie całego domu. A teraz idę się przespacerować. Ulica wam już dobrze znana. Pokażę ją raz jeszcze. Dosyć często tędy chodzę, bo akurat droga na molo jest podobna do mojej drogi do pracy. Hmm. Ulica, jeśli dobrze tłumaczę, to Bankowa. Bankgata. Tak. Na razie nie ma za wiele do pokazania, więc będę kończyć i odezwę się później. Więc tymczasem papa. Witam ponownie. Przed nami znajduje się budynek poczty. Właśnie postanowiłam go nagrać i pokazać wam tutaj taki całkiem fajny plac. Brakuje w nim co prawda trochę zieleni, jak na moje oko, ale ogólnie jest gdzie posiedzieć. Przybliżę troszeczkę. Na wprost znajdują się dwa kościoły. Jeden jest kościołem protestanckim i tam też znajduje się pomnik upamiętniający ofiary drugiej wojny światowej. A ja jestem już niedaleko molo i pomału się kieruję w tamtą stronę. Tylko właśnie tak na chwilkę chciałam wam pokazać ten plac, bo jest całkiem fajnie.
Ogólnie spokojnie jest. Niedziela po południu, mało osób, trochę dzieciaczków się kręciło. Cicho, spokojnie, nic się nie dzieje. Muszę się dokształcić z tych pomników. To bym wam troszkę więcej na ten temat opowiedziała. Tam widzę jakąś fokę, ale szczerze mówiąc nie wiem, skąd się wzięła, ani co upamiętnia. To jest jakaś katedra. Postaram się dowiedzieć więcej na ten temat i wam coś więcej na ten temat powiem. Dobrze, odezwę się później. A to jest ten kościół protestancki. Z taką wieżą, katedrą. Nie wiem. Chcę wam pokazać ten czubek. Nie wiem, czy się uda. O, tak jest chyba najbardziej. I idziemy dalej. Jestem już całkiem niedaleko. Więc sobie zobaczymy. Tam będzie pewnie troszkę bardziej wiało, bo to od wody, to wiadomo. Żeby tylko baterii starczyło. Jest jedna kreska, więc to różnie bywa. Muszę oszczędzać. Cieszę się, że najlepsze dni przed nami. Połowa maja, więc... Połowa kwietnia, przepraszam, ja już myślami w maju. <laughs> Więc połowa kwietnia szybko upłynie i najpiękniejsze miesiące przed nami. Nie wiem, czy tam sobie przejdziemy. Ale nie, chyba się uda. Tam widzę jakieś roboty drogowe. O, mój bank. Tu mam konto w Spare. <laughs> Mam zawsze wszystko inaczej. Wszyscy mają w D N B, ja mam w Spare. Nie może być inaczej.
Dobrze, kończę na razie, żeby oszczędzać baterię i odezwę się niebawem. Ten budynek też jest fajny. Zaczynają się hotele. Przed nami jest hotel Radisson. Jeden z takich chyba popularnych sieciowych hoteli w Norwegii. Moja koleżanka w nim pracowała. Pozdrawiam Cię, Aniu, jeżeli będziesz to oglądać. I przed nami znajduje się droga właśnie już na molo, bezpośrednio prosto. Później się odbija nieco w prawo. A na wprost jest mała, dosyć popularna restauracja. A my kierujemy się na wprost. Przełożę może aparat do drugiej ręki, żeby nie nagrywać przypadkowych osób. Mam nadzieję, że słońce nie będzie psuło widoczności, ale niestety zobaczę to dopiero w domu. Sama mam na sobie okulary i tak średnio widzę obiektyw. Ale nie, myślę, że chyba dobrze widać. Na wprost jest popularna biblioteka. Ten duży budynek, który teraz przybliżam. A tu już mamy łódeczki. Na lewo jest bank D N B i kolejny hotel. No ta przystań mi się podoba. Bardzo razi światło. Nie wiem, czy dobrze wszystko ustawiłam w aparacie. Mam nadzieję, że tak. Tutaj też te hotele się fajnie prezentują, więc nagram fragment. Nie, zdecydowanie muszę nagrywać w ciemno, bo naprawdę nie widać jest tutaj. Światło mi się odbija zewsząd i tak na chybił trafił tu kolejny hotel.
Mam nadzieję tylko, że nie wyjdzie to dosyć chaotycznie, bo tak przekładam ten aparat raz w jedną, raz w drugą rękę. Ale cały czas jest co pokazać. <laughs> Po jednej i po drugiej stronie. Troszkę teraz oddalę. O, tak chyba będzie spoko. Tutaj już ruch jest trochę większy, jak widać. No ale tak jak mówiłam, to jest jedno z najpopularniejszych miejsc tam taki całe molo właśnie. Tam już na horyzoncie je widać. Tam się właśnie będziemy kierować. A słoneczko daje porządnie. Bardzo lubię te bloki z oszklonymi mieszkaniami. Są takie tarasy. Całe oszklone, bardzo ładnie to wygląda. W ogóle słyszałam, że mieszkania w, w tej okolicy są dosyć drogie, bo to jest centrum. Jesteśmy już prawie na miejscu. Właśnie wchodzimy na teren molo. To jest przystań, a tu zaczyna się molo. Siermy. O, to będzie fajne na miniaturkę. Cały ten łuk to jest właśnie molo. Troszkę się nim idzie. Przejdziemy się zaraz. To wam pokażę wszystko z bliska. Woda dzisiaj jest spokojna, jak widać.
Druga strona się prezentuje, tak? Jakiś ptak. Mam nadzieję, że się nagrał, bo fajnie to wyglądało, jak się, jak przelatywał. A ja idę dalej. Fajnie byłoby kogoś spotkać znajomego. No i kto wie, kto wie, może się ktoś natrafi. Ładnie, prawda? Jeśli tak uważacie, to proszę o opis w komentarzu. Chciałabym nagrać ten statek, jak przepływa, ale nie wiem, czy go zdążę złapać po drugiej stronie. Postaram się. Tam jakaś motorówka. Przyspieszę trochę kroku i zobaczymy. Ale znowu jak będę szła szybciej, to będzie trzęsło. Dobra, kończę na chwilę.
Wypływa na otwarte morze. Chociaż kawałek udało się go nagrać. Szkoda, że tak po łuku płynie. Myślałam, że więcej mi się uda go złapać. No ale trudno. Tam też jakaś motorówka jest. Może jeszcze będzie coś płynęło fajnego, to nagram. To jest dosyć daleko. Ładnie cała ta linia brzegowa wygląda. Z tymi górami w tle.
Nie, no ja ma ta Hvor gammel er han da?
Fajnie wyglądają te łodzie i motorówki. To jest stąd, z tego ujęcia widać chyba wszystkie bardzo fajnie. Idziemy dalej, ale już chyba została końcówka tego molo. Jeszcze tam taki fragment łuku.